Witam serdecznie. Jak widzicie Państwo, otrzymałem dzisiaj paczkę z Litwy, bardzo wartościową dla mnie paczkę od pana Giedriusa Bagdonasa, który w ostatnich latach wraz z innymi pasjonatami numizmatyki badają monety litewskie, zwłaszcza drobne monety wybite za panowania Aleksandra Jagiellończyka, Zygmunta Pierwszego Starego. I w, w tej paczce otrzymałem akurat ten oto najnowszy katalog, najnowsze opracowania litewskich monet, wybitych w tysiąc czterysta dziewięćdziesiątym piątym roku, a tysiąc pięćset trzydziestym szóstym roku. Jest to już druga wersja książki. W pierwszej, w pierwszej wersji były tylko dwa typy monet. Pierwsze to półgrosze Aleksandra Jagiellończyka, jak widzicie tutaj, a druga moneta to by, były półgrosze Zygmunta Pierwszego Starego, jak widzicie tutaj. Dane opracowanie to już poszerzone, powiększone, co najmniej w trzy razy książka grubsza. Pojawiło się mnóstwo nowych wariantów i odmian nieopisanych w poprzednim katalogu, który został wydany chyba z kilka lat temu. I pojawiają się już opisane takie drobne i piękne monety, o których opowiadałem w poprzednich odcinkach, denary Aleksandra Jagiellończyka, jak widzicie tutaj, malutka taka moneta i tutaj bardzo piękne monety, a także pojawiają się jeszcze takie grosze jakby litewskie wybite za panowania Zygmunta Pierwszego Starego do wybijane do tysiąc pięćset trzydziestego szóstego roku. Takich monet ja jeszcze nie miałem na Skarbcu Króla, ale postaram się dla potrzeb kanału zakupić te monety lub może ktoś y, <laughs> zrobi mi prezent, bo szczerze nie interesowałem się tym tematem, bo nie miałem literatury, a tak jak nie mam wiedzy, to nigdy nie wchodzę, gdy nie, czegoś nie wiem, tak? To nie kupowałem tych monet nigdy. Natomiast te monety Aleksandra Jagiellończyka, półgrosze, półgrosze Zygmunta Pierwszego Starego, denara Aleksandra Jagiellończyka ja kupowałem chętnie. Uwielbiam te monety i Nakręcę filmik o tych monetach. Na temat tych denarów Aleksandra Jagiellończyka to ja jeszcze nigdy nie miałem żadnego katalogu, ale tak po prostu kupowałem i tak logicznie domyślałem się, dlaczego ta moneta, te monety mają tak wiele odmian. No i tutaj weszło to najnowsze opracowanie. Zaraz Państwu jeszcze pokażę do tego, do słowa, jak, jak wyglądają monety z tego okresu opisane w tym katalogu. Mam przed sobą, do, do przykładu wziąłem dwie monetki, bardzo piękne i z pozoru jednakowe monety, a tak naprawdę to dwie absolutnie różne monety wybite w różnych latach. Po lewej stronie moneta z późnych lat emisji Aleksandra Jagiellończyka, po prawej stronie z wczesnych lat. Tutaj mamy styl taki i gotycki, i renesansowy. I to wszystko, tak, taka informacja jest opisana w tym katalogu. Ja jeszcze nakręcę osobny odcinek z tym katalogiem. Ja muszę najpierw z nim się zapoznać, bo tak, żeby, żeby coś opowiedzieć o tej książce, to niemożliwe, żeby od razu w ten sam dzień powiedzieć, co to jest. Na przeczytanie takiej książki, na przemyślenie te, zawartości tej książki potrzebne mi chociażby siedem dni. I po czym pojawia się filmik i ja już Państwu dokładnie opowiem o tej przepięknej drugiej wersji, najnowszej wersji, najnowszym opracowaniu o monetach litewskich z, z czasów późnego średniowiecza. Dziękuję i zapraszam do oglądania następnych odcinków.